Jeszcze chwila i konie ruszyły. Dobrze tutaj Oksymoron, dobrze Stradius, te dwa konie. Na ostatniej pozycji galopuje Orinoco Flow. Na zakręcie i za chwilę w zakręt wprowadzi Oksymoron. Oksymoron na pierwszej pozycji, na drugiej galopuje Stradius, już są na łuku. Blisko jest także Dark Bullet. Na ostatnim miejscu galopuje Cherry Madness. Pół zakrętu, no i Orino, Oksymoron tutaj wzmacnia tempo, kontroluje sytuację Stradius, blisko jest Orinoco Flow, także niedaleko Dark Bullet i stawkę zamyka Cherry Madness. Przed wyjściem na prostą Oksymoron troszeczkę już tutaj gorzej. Środkiem toru finiszuje Stradius, a od pola bardzo lekko galopuje Orinoco Flow. Do celownika jednak jeszcze jest ponad czterysta metrów. Tam do walki próbuje się włączyć również Dark Bullet. Do celownika trzysta pięćdziesiąt metrów Stradius i tutaj finiszuje pole Orinoco Flow, a przy kanacie cały czas dzielnie walczy Dark Bullet. Jeszcze sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Stradius jest na pierwszym miejscu, o drugie miejsce walka, czy Dark Bullet, czy też Orinoco Flow i chyba Dark Bullet będzie drugi. Wygrał Stradius.